Dzień dobry Państwu. Z kobietami o kobietach. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj młodszy aspirant Sylwia Król z Komendy Miejskiej Policji w Koninie. Dzień dobry Pani Sylwio.
Dzień dobry.
Pani Sylwio, jest Pani kobietą. Dlaczego praca w policji?
Od zawsze chciałam pracować w policji. E, to było moje marzenie, e, które spełniłam.
A jakie trudności Pani napotkała w tym zawodzie?
Praca w policji jest narażona na wiele trudności. Pracując w Wydziale Ruchu Drogowego przez pięć lat, największą trudnością było dla mnie obsługa zdarzeń drogowych, śmiertelnych wypadków. Obecnie pracuję w Zespole do Spraw Profilaktyki Społecznej, Nieletnich i Patologii i bardzo boli mnie, kiedy zabezpieczamy dzieci z rodzin podczas interwencji, kiedy oboje rodziców jest w stanie po użyciu alkoholu albo innych środków odurzających.
Ciężki temat. A to jak Pani sobie radzi w życiu prywatnym i łączy to z pracą w policji?
Mam ogromne wsparcie. Mam ogromne wsparcie w rodzinie. Mój tata jest bardzo zadowolony z tego, że ma córkę policjantkę. Zresztą ma cztery córki, każda z nas pracuje w zawodzie, który pomaga drugiej osobie. Bardzo ważne jest, żeby w tym naszym zawodzie, gdy jest to ryzyko powiększone, mieć wsparcie w najbliższych. Ja mam wsparcie również w moim partnerze. Mój syn również mnie wspiera. Mówi, że jestem jego autorytetem, jak dorośnie będzie chciał być taki sam jak, jak mama. Także mogę powiedzieć, że jestem ogromną szczęściarą, bo, bo to wsparcie mam. Poza tym po służbie jestem bardzo aktywna. Do domów przyjeżdżam praktycznie tylko, tylko na noc. Rodzice mają działalność, także po pracy jeżdżę im pomagać. Uwielbiam góry. Latem spaceruję po górach, zimą jeżdżę na nartach, także każdy wolny czas poświęcam na sport. Pływam dwa razy w tygodniu, trenuję pływanie, jeżdżę na rowerze, także nie mam czasu na nudę.
Ma Pani bardzo intensywny, intensywny dzień i podziwiam, że znajduje Pani jeszcze czas na swoje pasje. A jeśli nas oglądają teraz jakieś młode dziewczyny, które myślą o pracy w policji, co by Pani im powiedziała? Co trzeba zrobić, żeby wstąpić do policji?
Muszę przyznać, że wcześniej ten zawód był zdominowany przez mężczyzn. A teraz co piąta kobieta chodzi w niebieskim mundurze policyjnym. Praca w policji pozwala nam na, na rozwijanie się, na pomaganie drugiej osobie. Trzeba po prostu lubić to, co się robi.
Dobrze, a jakie są procedury, żeby wstąpić do policji? Jakby mogła Pani przybliżyć?
Trzeba złożyć dokumenty w jednostce policji, później zdać testy. Nie mamy żadnych forów, z uwagi na płeć musimy zdać takie same testy jak mężczyźni. A na początku mamy test wiedzy, później test sprawności fizycznej, test psychologiczny, tak zwany multiselect, później jest rozmowa kwalifikacyjna i komisja lekarska.
Trudno było dostać się?
Ja zdałam za pierwszym razem. Niektórzy podejmują kilka prób. W zależności od człowieka, każdy, każdy ma inne predyspozycje i każdemu jest inaczej.
A jak koledzy z pracy reagują na koleżankę, kobietę w policji? Jak ludzie reagują na mundur policyjny kobiety?
A tak jak wcześniej mówiłam, coraz, coraz częściej kobiety się pojawiają w policji, w mundurze. I to nie jest zaskoczenie. Nasi koledzy są chyba już przyzwyczajeni, że, że pracują z nami kobietami.
Pani Sylwio, a jak kiedyś wyglądała praca w policji, a jak wygląda teraz?
To jest bardzo ciekawe pytanie, ponieważ w przyszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym piątym, będziemy obchodzić setną rocznicę powołania kobiecej policji. Wcześniej praca kobiet w policji wyglądała zupełnie inaczej. Nie było tak łatwo i prosto kobietom dostać się do policji. Przede wszystkim przyszła policjantka musiała być albo panną, albo wdową. Musiała mieć minimum metr sześćdziesiąt cztery wzrostu. Przedział wiekowy również był brany pod uwagę między dwudziestym piątym a czterdziestym piątym rokiem życia. I co istotne, musiała się zobowiązać, że przez dziesięć lat nie wyjdzie za mąż.
dziesięć lat.
Dokładnie.
Dobrze. A jakie trzeba mieć predyspozycje fizyczne teraz, żeby pracować w policji? Czy są w ogóle jakieś wymagania, jeśli chodzi o fizyczność?
Tak, tak jak wcześniej mówiłam, zdajemy test sprawności fizycznej. Jest to test, który, w którym trzeba się zmieścić czasowo. Ja osobiście uważam, że najgorsze dla nas kobiet jest rzut piłką lekarską. Jest to rzut na odległość pięciu metrów i trzeba mieć dobrą taktykę, żeby dorzucić te pięć metrów.
Rozumiem, że też dobrą sprawność fizyczną. Wspomniała Pani, że dużo Pani ćwiczy, uprawia sporty. Rozumiem, że to też, żeby podtrzymać właśnie tę sprawność, która jest potrzebna w pracy.
Dokładnie. Mamy dodatkowo teraz raz w roku testy sprawności fizycznej, które musimy przejść. Także ta sprawność jest nam potrzebna nie tylko do pracy, ale także do, do życia prywatnego, żeby lepiej się czuć e, i być zdrowym.
Pracuje Pani w prewencji i chciałabym troszeczkę zmienić temat i porozmawiać o przemocy domowej. Czym jest w ogóle przemoc domowa? Bo przecież każdy z nas może mieć inną definicję tego, tego terminu.
Przemoc domowa jest zawarta w ustawie o przeciwdziałaniu przemocy domowej. Może powiem tak bardziej praktycznie, czym jest ta przemoc. Przemoc najczęściej objawia się poprzez agresję fizyczną. Jest to bicie, popychanie, jest to przypalanie papierosem i taką przemoc nie jest trudno zauważyć, bo ona zostawia ślady. Zupełnie inaczej jest z przemocą psychiczną, kiedy ona nie jest widoczna gołym okiem. Jest to obrażanie, sprawca powoduje, że, że ofiara czuje się gorsza, jest poniżana, traktuje ją gorzej, mówi, że, że jest beznadziejna, że jest głupia, że bez niego sobie nie da rady. Innym rodzajem przemocy jest przemoc ekonomiczna, jest również przemoc seksualna i w tej przemocy najbardziej, co mnie boli, to przemoc wobec dzieci.
A co z przemocą fizyczną wobec kobiet? Jaki jest to odsetek? Czy dużo jest takich zgłoszeń Państwo mają?
Najczęściej zgłaszana jest właśnie przemoc fizyczna i najwięcej zgłasza przemoc kobiet. Mężczyzn jest dużo mniejszy odsetek.
A gdzie można szukać pomocy? Jak policja pomaga takim kobietom, które zgłaszają się, że potrzebują właśnie takiej pomocy?
Policjant, który jedzie na interwencję, na interwencję domową, odseparowuje sprawcę od osoby pokrzywdzonej. Może zatrzymać taką osobę na czterdzieści osiem godzin w areszcie. Może wydać nakaz natychmiastowego opuszczenia mieszkania dla sprawcy i zakaz zbliżania się do, do tego mieszkania, zakaz zbliżania się do osoby oraz zakaz kontaktowania się na okres czternastu dni. I przez okres tego trwania tego zakazu osoba pokrzywdzona może zgłosić się do sądu o przedłużenie tego, tego nakazu i zakazu.
Często jest tak, że kobiety boją się zgłaszać taką przemoc. Co by pani powiedziała takim kobietom, które jeszcze nie wiedzą, co robić, które być może są zastraszane, które myślą o dzieciach, myślą, że przecież to jest ich ojciec, nie chce im zabierać ojca. Co by pani powiedziała takim kobietom, które, które nie wiedzą, co robić?
Bardzo często rozmawiam z kobietami, które są pokrzywdzone, które są ofiarami przemocy domowej i zadaję to samo pytanie, dlaczego pani nie przerwie tego procederu? One się boją, że zostaną same, że nie poradzą sobie, że nie poradzą sobie finansowo. Bardzo dużo kobiet jest uzależnione finansowo od mężczyzn. Boją się opinii bliskich, boją się opinii sąsiadów, tylko tłumaczę tym kobietom, że to jest błędne koło. Przemoc domowa to taka Takie błędne koło trzyfazowe. Jest faza napięcia, faza wybuchu i miodowy miesiąc. I one sugerują się tym miodowym miesiącem, bo wtedy sprawca przeprasza, obiecuje, że się poprawi, że więcej nie będzie, że nie będzie bił, nie będzie ubliżał, nie będzie upokarzał i za chwilę schemat się powtarza niestety.
A czy jest jakieś wsparcie psychologiczne dla takich kobiet?
My jako policja mamy psychologa policyjnego, który pracuje tylko z policjantami. W sytuacjach kryzysowych albo nadzwyczajnych pomaga emocjonalnie innym osobom, natomiast ofiarom przemocy pomagamy tylko na interwencjach.
Często jest tak, że otoczenie nasze, środowisko nie widzi tego albo nie chce widzieć tego, co się dzieje właśnie w domu. Sąsiedzi, koleżanki przecież dobrze wiedzą, co się dzieje za czterema ścianami. Co by pani powiedziała takim osobom, bo czasami być może jest za późno na taką reakcję.
Powiem tylko jedno zdanie. Milczenie jest przyzwoleniem na stosowanie przemocy.
I to jest piękne i mądre to, co pani powiedziała. Natomiast mam wrażenie, że nasze społeczeństwo czasami jest takie obojętne na takie rzeczy. Nie chce, nie chce się interweniować, nie chce słuchać i mieszać się. Przychylam się tutaj do, do pani zdania, że milczenie jest przyzwoleniem właśnie na dziejącą się krzywdę. A czy jest jakiś system monitorowania skuteczności działań policyjnych, jeśli chodzi o przemoc domową?
Tak, oczywiście jest. Każda rodzina, w której stosowana jest przemoc, jest objęta procedurą niebieskiej karty. A ta niebieska karta jest koordynowana przez zespół interdyscyplinarny. A tworzone, tworzone są grupy diagnostyczno-pomocowe, które pracują i ze sprawcą, i z osobą pokrzywdzoną. Dodatkowo policjant, który nadzoruje i monitoruje tą rodzinę w czasie trwania przemocy, on jest zobowiązany dziewięć miesięcy po zamknięciu niebieskiej karty nadal monitorować sytuację rodziny.
Co w naszym mieście jest zorganizowane dla takich kobiet? Słyszałam ostatnio o stowarzyszeniu, które zostało otwarte. Jakby mogła pani przybliżyć kilka słów na ten temat.
Tak, mogę przybliżyć, bo należę do tego stowarzyszenia. Faktycznie czwartego grudnia miałyśmy otwarcie Konińskiego Stowarzyszenia Wsparcia Może Być Lepiej. Stowarzyszenie otwarte przez siedem kobiet, przez psychologów, seksuologów, przez, przeze mnie policjantkę, przez prawników. Pomagamy kobietom w takich trudnych sytuacjach podejmować decyzje, wspierać. Dodatkowo planujemy organizować warsztaty i szkolenia dla takich osób. Nie ukrywam, że już kilka takich spotkań za nami, a o kolejnych będziemy informować.
Gdzie można szukać tych informacji?
Mamy stronę internetową i na Facebooku również zawarte są informacje, także zapraszam do, do kontaktu. Pomożemy na tyle, ile będziemy mogły.
Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę, że była Pani moim i Państwa gościem. Pani Sylwia Król, dziękuję.
Ja dziękuję za zaproszenie.